Kto myśli o Tobie tej nocy? Witam serdecznie wszystkich kochanych Państwa na czytaniu z kart Lenormanda i Tarota. Dzisiaj mam znowu dwie grupy, kochani. Przyjrzyjmy się i ja Was y, witam serdecznie. Pierwsza grupa, przepraszam bardzo, y, karty Lenormanda i druga grupa karty Tarota, więc wybierzcie sobie jeden lub dwa lub Lenormand albo Tarot. Ja oczywiście zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału. Naciśnijcie z, subskrybuję z dzwoneczkiem u góry, a dostaniecie powiadomienia od YouTube'a o wszystkich moich wideo dla Was, filmikach z wróżbami, które nagrywam specjalnie dla Was. Codziennie wychodzi nowy filmik z wróżbami, także zapraszam Was serdecznie do subskrypcji. Oczywiście na wróżby indywidualne zapraszam Was również. Napiszcie do mnie e-maila. Mój adres e-mailowy znajdziecie na moim kanale, w filmiku, pod filmikiem, w komentarzach i napiszcie, że chcecie wróżbę osobistą, indywidualną. Ja Wam wyślę różne zestawy takich wróżb, warunki i terminy. Zapraszam. Dobrze, więc zaczynamy, kochani. Pierwsza grupa to karty Lenormanda. Skupcie się na sobie i o tym, na tym, kto może o Was myśleć. Kto myśli o mnie tej nocy? Pokażcie, kochane, karty Lenormanda. Kto myśli o mnie tej nocy? Pokażcie, kochane, karty Lenormanda. Kto myśli o mnie tej nocy? Bukiet kwiatów, dom, księżyc, bociany i lis.
Także tutaj, kochani, mamy kogoś, kto nie do końca jest z Wami szczery. Nie do końca jest być może Wam prawdomówny lub nie do końca możecie tej osobie ufać. Jest to być może osoba podstępliwa, która chce tylko korzyści czerpać. Osoba, która jest egoistyczna, toksyczna, osoba, która zdradza, kłamie. Także należy na pewno uważać na tą osobę. Ta osoba myśli być może podstępkiem, co tutaj zrobić, jak Was zaprosić na spotkanie, na rozmowę. Być może ta osoba chce się spotkać gdzieś w domu lub przy domu. Ta osoba myśli o Was, tęskni, ale ta osoba ma również przed Wami jakieś tajemnice. Tak, coś skrywa pod osłoną nocy, czyli nie mówi Wam wszystkiego, nie wyjawnia Wam wszystkiego. Jeszcze nie wiecie o tej osobie wszystkiego. Ale ta osoba chce, by rozwinęło się między Wami jeszcze wszystko dobrze, pozytywnie, żeby nastąpiło słońce znów na horyzoncie, pozytywność, tak? Rozwiązanie wszelkich problemów, by te problemy przeszły jakby tutaj, te czarne chmury, problemy, które się nakłębiły, żeby przeszły, odeszły i żeby nastąpił znowu pozytywny, piękny, gorący, namiętny, romantyczny, pozytywny czas. Bociany przynoszą dobre nowiny, może też przyjść jakaś wiadomość od tej osoby. Niemniej jednak powinniście się przypatrzyć tej osobie, powtarzam. Jest to osoba nie do końca szczera i nie do końca godna zaufania. Być może coś zagrywa yy, nieszczerze, także uważajcie, bądźcie przez, przezorni po prostu, ostrożni. Dziękuję grupie pierwszej i zapraszam serdecznie grupę drugą, kochani. Grupa druga to karty Tarota. Kto myśli o mnie tej nocy? Kto myśli o mnie tej nocy? Kochani, kto myśli o mnie tej nocy? Kochane karty, pokażcie. Kto myśli o mnie tej nocy? Pokażcie, kochane karty, kto myśli o mnie tej nocy? Teraz, aktualnie, kto myśli o mnie? Kto myśli?
Magik, Król Mieczy, dwie monety, wstrzemięźliwość i sprawiedliwość. Sprawiedliwość to też mówi o osobie spod znaku wagi być może, horoskopowa waga lub coś, co należy wyjaśnić z tą osobą, tak? Wyjaśnić, być może macie jakieś sprawy tutaj wspólnie, które się powikłały i należy coś wyjaśnić, pogodzić się lub ewentualnie z tą osobą są sprawy tutaj w sądzie, nie wiem, jakieś sprawy administracyjne do rozwiązania, więc tutaj trzeba być może jakieś sprawy, czy sądowe, czy administracyjne, czy sprawy pieniędzy, jakichś urzędu, urzędów, tak? Trzeba wyjaśnić. Jest to osoba, która jest owszem kreatywna, młoda, czarująca, ale również osoba, która umie manipulować, która umie wykorzystać wszystkie swoje jakieś czarujące strony, yy, talenty, by uwieść, by zmanipulować, by osiągnąć coś. Jest to również, tutaj mamy króla mieczy, więc może być to osoba bardzo wyrachowana, zimna, ale jednocześnie przemyślana, siedząca bardzo w głowie. Żywioł powietrza, to też może być właśnie waga, tak jak już wspomniałam, bliźnięta lub wodnik, tak? To te trzy znaki właściwie wchodzą tutaj w żywioł powietrza, w rachubę. No i na pewno jest to osoba, która jest dobrze zaplanowana, dobrze ma wszystko y, przemyślane, ma plan działania i bardzo walecznie, szybko, stanowczo działa, walczy o swoje. Jednak jest to osoba ta, która o Was myśli, która nie może się zdecydować, która gra na dwie strony, która jest równocześnie lekkoduchem i yy, tutaj działa na dwie jakieś strony, ponieważ nie może się na jedną z Was, czy jedną, jedną relację, na jedną kobietę, na jednego mężczyznę, na jednego partnera, partnerkę, nie może się zdecydować. Cały czas sobie na razie zagrywa tutaj na dwa fronty i jest niedojrzała ta osoba, by podjąć jakąś konkretną decyzję. Także uważajcie, żeby ta osoba po prostu zdecydowanie podjęła w końcu jakąś decyzję, a nie trzymała Was tak w niepewności. Właśnie A propos czasu, to potrzeba dużo czasu, powinniście mieć dużo cierpliwości, by tutaj y, ta osoba podjęła jakąś decyzję, tak? Bo na razie gra na dwa fronty, działa na dwa fronty, więc tutaj potrzeba bardzo dużo cierpliwości, jak to się mówi, nerwów ze złota, by przeczekać, odczekać i by tutaj yy, ta osoba się konkretnie po wyjaśnieniu jakichś spraw, przypominam, yy, zdecydowała na relację konkretnie z Wami. Także takie są dzisiaj odpowiedzi kart. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam Was na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.